Kontynuuję rozwiązywanie zadania jedenastego, w którym udało się do tej pory określić, dla jakiego, dla jakich wartości parametru m taka funkcja ma dokładnie dwa miejsca zerowe, to znaczy kiedy ma deltę, która nazywa się wyróżnikiem funkcji kwadratowej, jakby ktoś nie wiedział, kiedy ta delta jest większa od zera. Wyszło to, co tutaj widzimy. O, teraz możemy iść dalej, bo drugim warunkiem będzie to, że te miejsca zerowe mają być tego samego znaku. Gdzie by to napisać? Hmm. Dobra, jakoś, jakoś tak. Jakoś tutaj. Więc po drugie, miejsca zerowe x jeden i x dwa mają być tego samego znaku. To znaczy oba dodatnie lub oba ujemne. A jak to najprościej wyrazić? Jak liczby są tego samego znaku, to po wymnożeniu są dodatnie. I teraz skąd to weźmiemy? Z jednego ze wzorów Vieta, bo x jeden plus x dwa to jest to samo, co c przez a, gdzie a i c są tymi współczynnikami funkcji kwadratowej czy trójmianu kwadratowego, które tam mamy wypisane. Czyli c przez a to znaczy tyle, że m plus osiem przez dwa minus m ma być większe od zera. No i teraz sobie to wszystko przesunę, bo funkcji już widzieć nie musimy. I mamy do rozwiązania taką oto nierówność, znowu nierówność kwadratową, Której rozwiązanie zaczniemy od tego, że pomnożymy nie przez mianownik, bo wtedy byłaby wątpliwość, czy przypadkiem nie mnożymy przez wartość ujemną i czy nie trzeba zmienić znaku nierówności. Znaczy można by tak zrobić, ale trzeba by było rozważyć dwa przypadki. Nie warto. Więc raczej pomnożymy przez kwadrat mianownika. Tym sposobem po lewej stronie mam m plus osiem razy dwa minus m.
A po prawej stronie jak było zero, tak jest zero. I tak naprawdę ta lewa strona jest już gotową postacią iloczynową pewnej funkcji kwadratowej, w której, jak widać, miejscami zerowymi są dwójka i minus ósemka oraz że funkcja ta osiąga maksimum, czyli ramiona ma skierowane w dół, więc ta parabola jest, jak to mówią, smutna. W takim razie taka funkcja osiąga wartości dodatnie, czyli ta lewa strona jest większa od zera, no jak widzimy tutaj, pomiędzy miejscami zerowymi. Więc w drugim tym warunku, który jest do spełnienia w tym zadaniu, ma być, odpowiedzią tutaj jest, albo nie, gdzie indziej napiszę to m, tu pod spodem napiszemy. M ma należeć do przedziału od minus osiem do dwa. I co? Czy trzeci warunek, o, też to wezmę w taki prostokąt, jak to zrobiłem w poprzednim warunku. I czy trzeci warunek zrobimy w trzeciej części nagrania? No chyba tak.